Każda kolejna władza uważa, że poprzednicy to prawo łamali.
Panie redaktorze, ja zwracam uwagę, że jeżeli mówimy o poprzednikach, czyli rozumiem o poprzednim obozie rządzącym, który rozpoczął swoje rządy w 2015 roku jesienią, to zmiany prawne, które później były zarzucane jako naruszenia praworządności, były dokonywane w majestacie prawa, w majestacie konstytucji, przez większość parlamentarną, która te zmiany uchwalała i większość z tych zmian została podpisana przez prezydenta Rzeczypospolitej.
I swojego prezydenta.
Z niektórymi z nich się nie zgodziłem i wtedy rzeczywiście pamiętamy, mam nadzieję, że nie zapomniano o tym, że no niektórzy nie zapomnieli, że z niektórymi się nie zgadzałem, w związku z tym przekazywałem ustawy do ponownego rozpoznania Sejmowi, czyli wetowałem je, niektóre skierowałem też do Trybunału Konstytucyjnego.
Tak, Zbigniew Ziobro do dzisiaj nie może panu tego zapomnieć.
Nie ze wszystkim się zgadzałem, ale z większością proponowanych zmian, zwłaszcza tymi, które były elementem programu, który sam kiedyś przygotowywałem i który popierałem. Oczywiście się zgadzałem, no to jest dla mnie rzecz naturalna.
No tak, panie prezydencie, ja już pytałem o pana na przykład znajomość z pierwszą prezes Sądu Najwyższego, profesor Małgorzatą Manowską. Pytałem rok temu, więc myślę, że tu się nic nie zmieniło. Państwo nadal się przyjaźnią?
Tak, i znamy się od wielu lat, chociaż zwracam uwagę, że większość polityków w Polsce jeszcze dłużej zna wielu sędziów Trybunału Konstytucyjnego i Sądu Najwyższego niż ja znam panią prezes Małgorzatę Manowską, bo ja panią prezes Małgorzatę Manowską znam dopiero od 2007 roku.
Ale ja nawet nie o to pytam, tylko o to, że mamy taką oto sytuację.